Are you waiting for the Russian?
Czekasz na Rosjanina? Tak.
Yes. Are you in love with him?
Kochasz go?
I think so.
Tak myślę. Co ja mówię?
What am I saying? I know so.
Ja to wiem. Jaki on jest?
Well, what's he like? I don't know.
Zakochałam się tak szybko, że nie zdążyłam się tego dowiedzieć.
I fell in love so quickly I haven't found out yet.
Wyznał ci miłość?
Has he said that he loves you? No, not until tonight.
Jeszcze nie. Zrobi to za godzinę.
In about an hour.
Dobry wieczór.
Sasha, this is Abraham Weiss, the electrician that I spoke to you about.
To elektryk, o którym ci mówiłem. Rozgrywamy interesującą partię.
We've just had a very interesting game.
Yes, we have, but I'm a better electrician than I'm a chess player.
Jestem lepszym elektrykiem niż szachistą.
Good to meet you, Lecter.
Miło mi pana poznać, poruczniku.
I'll be seeing you tomorrow night.
Spotkamy się jutro wieczorem.
Good, good.
Jeszcze jedno.
One thing I know, the capos have the run of the camp.
Więźniów pilnują kapo.
For any plan to succeed, we must have the cooperation of at least one of them.
Musimy wciągnąć do współpracy przynajmniej jednego z nich.
They work for the Germans.
Ale oni pracują dla Niemców.
Is there anyone we can trust?
Można któremuś zaufać? Kapo Porczekowi.
Capo Borchek.
Może jeszcze ze dwóm.
One or two others, maybe. One I know we can't trust is a man named Berliner.
A już na pewno trzeba się strzec kapo Berlinera.
We must kill him.
Musimy go zabić, ale tak, żeby nie zostawić śladów.
Don't leave any marks.
It will be done.
Moi ludzie to zrobią.
My people will do it.
We talked last night about cutting out the brain.
Mówiliśmy wczoraj o odcięciu mózgu.
Let us suppose, just suppose, that most S S were dead, even, even all.
Przyjmijmy, że większość esesmanów nie żyje. Może nawet wszyscy.
All right, let's suppose.
Dobrze, przyjmijmy.
It would have to happen secretly.
Trzeba to rozegrać po cichu.
We would have to isolate them, kill them one by one in an hour at most.
Będziemy musieli ich odizolować i zabić jednego po drugim w przeciągu godziny.
Well, let us assume we can do that.
Załóżmy, że to nam się uda. Co dalej?
Where would we stand?
The Ukrainians will become confused.
Ukraińcy będą skołowani i możemy zacząć ucieczkę.
The escape could begin.
Right. The prisoners in Compound three, the men who cremate the bodies, how do we get them out?
A więźniowie podobozu trzeciego, ci, którzy kremują ciała, jak ich wyciągniemy?
This is a problem.
Będzie problem. Nie mogą wyjść, a nam nie wolno tam wchodzić.
They can't come out. We're forbidden to go in there. We can't even get a message through there.
Nie możemy się z nimi kontaktować.
We've tried.
Obawiam się, że nie damy rady im pomóc.
I don't think we can help.
Wzywałeś mnie? Tak.
Yes. Can you make knives in your shop?
Potrafisz robić noże?
Like this?
Takie jak ten?
Careful.
Ostrożnie.
Yes.
Tak, takie.
Just like that.
Ile?
How many? As many as you can make, starting now.
Tyle, ile się tylko da. Zacznij natychmiast. Zrobione.
Leon, Mister Capo Berliner.
Im szybciej załatwicie kapo Berlinera, tym lepiej.
The sooner the better. Okay. Let's go.
Chodźmy.
This had better be important, or it's twenty-five for you.
Jeśli to nie jest nic pilnego, dostaniesz dwadzieścia pięć batów.
I told you, sir.
Nie wiem, o co chodzi. Kapo Porczek kazał mi pana szybko przyprowadzić.
I don't know what's happening in there. Kappa Porchek said for me to get you right away. That's all I know.
Porczek?
Only in the belly.
Bijcie w brzuch, żeby nie było śladów.
Go tell Sergeant Frenzel that Oberkapo Berliner is very sick.
Zawiadam sierżanta Frencela, że oberkapo Berliner jest ciężko chory. Wszyscy muszą być na stanowiskach do piętnastej trzydzieści.
Everyone must be in position by three thirty. The killings must begin.
Zabijać zaczniemy o szesnastej.
They must be done in one hour.
Musimy skończyć w przeciągu godziny.
Two things I've learned about the Germans: their punctuality and their greed.
Dwie podstawowe cechy Niemców to punktualność i chciwość.
Can we make use of that?
Możemy to wykorzystać? Tak sądzę.
I think so. For example, Samuel is making a pair of boots for Lieutenant Niemann.
Samuel robi oficerki dla porucznika Najmana.
We can get him to the shoe shop for a fitting and kill him there.
Możemy go ściągnąć na przymiarkę i zabić w warsztacie.
What about Reichleitner and Wagner?
A co z Reichleitnerem i Wagnerem?
Reichleitner's a problem. We know he checks the entire camp at noon, and then again at five after roll call.
Reichleitner to może być problem. Obchodzi cały obóz w południe, a potem o piątej po apelu.
But he always has men with him.
Ale zawsze ma przy sobie ludzi.
Wagner has no pattern.
Wagner nie ma stałego rozkładu zajęć.
Shlomo's making jewelry
Szlomo robi dla niego ozdoby.
Could you get him to the machine shop?
Mógłbyś go ściągnąć do warsztatu?
We need this kind of information on every S S in camp.
Potrzebujemy takich informacji o każdym esesmanie. Nasi ludzie muszą być we właściwym miejscu o właściwej porze.
We must have our killers in the right place at the right time. Can we get some watches so we can coordinate our timing?
Możecie zdobyć zegarki, żebyśmy mogli skoordynować działania?
Yes, I think so, from the sorting shed.
Tak, z sortowni. Świetnie.
Sasha, I have to be one of the killers.
Ja też chcę ich zabijać. Chcę Wagnera.
I want
Shlomo, my men will be in charge of the killings, and I will make the assignments.
Zabijaniem zajmą się moi ludzie i to ja przydzielę zadania.
Sasha, I know I'm not supposed to talk about it,
Wiem, że nie powinnam o tym rozmawiać, ale to przerażające, gdy tak z zimną krwią mówisz o życiu i śmierci.
but it's terrifying to listen to you talking about life and death in such a cold blood.
Well, sometimes one has to think of them that way.
Czasem trzeba o tym myśleć w ten sposób. Nie.
No,
No.
Dlaczego nie?
Why not?
because everything is too real to me,
Bo to wszystko jest dla mnie zbyt prawdziwe, zbyt żywe.
too alive.
Sasza, to co czuję do ciebie...
Sasha, what I feel, I...
No. Luca, you must not say that.
Nie mów tego.
Please, listen to me.
Posłuchaj.
I have a wife and a little daughter.
Mam żonę i córeczkę.
As far as I know, they're still living.
O ile wiem, jeszcze żyją.